Wszyscy strzelcy i zapraszam serdecznie na prognozę na marzec dwa tysiące dwudziestego. Miesiąc marzec przedstawia się bardzo intensywnie, szczególnie w znaku Koziorożca będzie się bardzo dużo działo i wszystko, co się dzieje w znaku Koziorożca z połączeniem Saturna i Plutona i dołączył się tutaj także Mars, planeta energii, będzie przyczyniało się do y, bardzo ważnych zmian, życiowych y, zmian u każdego z Was, ale także w świecie, jeżeli chodzi o sytuacje polityczne, gospodarcze czy też y, finansowe. Dlatego warto się dobrze przygotować i zapraszam dzisiaj serdecznie do wysłuchania. Jednocześnie Saturn, planeta karmy, planeta przeznaczenia, w następnym miesiącu dwudziestego drugiego będzie przechodził po dwudziestu ośmiu trzydziestu latach do znaku Wodnika. Co się u Was wtedy działo? Zapraszam do komentarzy. Opisujcie, co było ważne przed trzydziestu laty u Was, gdzie doszło do radykalnych przemian życiowych, czy też podjęcia ważnych decyzji, które zmieniły tak jak gdyby losy Waszego życia. Zaczynamy od początku. Merkury jest jeszcze w biegu wstecznym do dziesiątego marca i podczas jego retrogradacji nie należy podejmować finalnych decyzji. Jednocześnie czwartego marca przechodzi do znaku Wodnika ze znaku Ryb i będzie ustawiał się w pozytywnym aspekcie, czyli w pozytywnym sekstylu możliwości. Od czwartego do szesnastego ten Merkury sprzyja przede wszystkim nauce, zbieraniu wiadomości, zbieraniu informacji, przekazywaniu wiedzy, może <clears throat> właśnie przygotowaniu się do warsztatów, przygotowaniu się do, do pisania, czy też pisanie, zdawanie egzaminów, nawiązywanie kontaktów, rozmów wszelkiego rodzaju i trenowaniu temu, jak mówisz, jak się wysławiasz, jak przekazujesz wiedzę. Bardzo dobry czas w sekstylu. Od dziesiątego Merkury będzie w biegu prostym do siedemnastego do zdawania egzaminów, do prac pisemnych, do nawiązywania nowych kontaktów i do współpracy, kooperacji z ludźmi, którzy myślą także tak samo, przede wszystkim przekaz, przekaz wiedzy, przekaz, przekaz informacji. piątego marca Wenus, planeta miłości, planeta szczęścia, planeta kreatywności i yy, finansów, yy, przechodzi do znaku Byka i w znaku Byka, ustawiając się koło Urana, Tobie będzie sprzyjać przede wszystkim Upiększeniu i zharmonizowaniu dnia codziennego. Jak wygląda Twój dzień codzienny, jak wygląda Twoja praca, jak wyglądają tematy zdrowia, o zadbaniu przede wszystkim. Wenus ym, y, realizuje się bardzo dobrze w znaku Byka, ponieważ jest jego patronką i tutaj patrzy przede wszystkim na relaks, na przyjemności, czyli dobrze by było zająć się przede wszystkim medytacją, jogą, tematy odżywiania, tematy stworzenia takiej pracy, aby był czas przeznaczony na relaks, na odpoczynek, na wypoczynek, na tematy upiększania, na zadbanie o siebie i zadbanie o tematy na przykład y, urody, ale także temat pracy. Jak pracujesz, jak się organizujesz, czy tutaj panuje porządek, ład i porządek oraz wypoczynek. Dziewiątego dochodzi do bardzo ważnej pełni w znaku Panny i ta pełnia ma niekonwencjonalne aspekty, ponieważ Słońce podczas tego dnia stoi jeszcze w koniunkcji do Neptuna, czyli tutaj Neptun może niektóre sytuacje jeszcze zakrywać, a Wenus łączy się, łączy się z Uranem, czyli nagłe, nieoczekiwane zmiany wszelkiego rodzaju. U Ciebie odbywa się to w domu dziesiątym. Tu będzie chodziło przede wszystkim o Twoją drogę powołania, tak? Czyli pełnia w znaku Panny tak jak gdyby porządkuje, krystalizuje, odsłania tą rzeczywistość, odsła-, odsłania prawdy i jest to, to są nie tylko zmiany, które będą zachodzić w Twojej drodze powołania lub też możliwe, że wyjaśni się jakaś sytuacja związana z domem, związana z profesją, związana z pracą, tak? Ponieważ to Słońce w koniunkcji do Neptuna, gdzie jakąś sytuację nie wiedziały, czy jeszcze było nic nie wiadomo, czy nie są wyjaśnione jakieś sytuacje, czy też jest to związane, ponieważ Neptun jest w Twoim czwartym domu, tak jak gdyby z wyjaśnieniem jakiejś sytuacji rodzinnej, to może być związane z przyszłości, to może być związane z aktualną sytuacją, ale ta pełnia umożliwi Ci tak jak gdyby jej zakończeniem, tak, bo będą ukazywać się jakieś informacje, jakieś wiadomości, które były do tej pory ukrywane, ze zmianą przyszłości Twojej drogi powołania, tak? Czyli to jest przede wszystkim e, zakończenie. Tu mogą się pojawić chęć u Was zmiany tej drogi powołania, zmiany pracy, wskakiwanie na swoje drogi powołania, zastanowieniem się, czy jestem na swojej drodze powołania, czy robię to, co lubię, czy to, co robię do tej pory, daje mi naprawdę satysfakcję, czy jest tylko praca, praca dla pieniędzy, czy chcę robić coś zupełnie innego. Jednocześnie status, jak pokazujesz się e, światu, jak ludzie Cię e, odbierają, kim jesteś, w ogóle i do czego dążysz. To może być też zakończenie jakiegoś projektu, nad którym długo pracowałeś. To może być rozpoczęcie także pracy w zupełnie innym stylu, która będzie Ci dawała większą satysfakcję. Pomyśleniu o sobie, pomyśleniu o sobie, czy, czy to, co robisz, czy to, czym się zajmujesz, spełniasz się rzeczywiście osobiście, czy tak też się chcesz, aby Ciebie ludzie odbierali, tak? Czyli wszystko jest związane z tym, jak się pokazujesz, jak się przedstawiasz światu, ale jednocześnie dla Ciebie, czy naprawdę to, co robisz, jest Twoje, czy jest to Tobie przeznaczone, czy profesja, którą wyko- wykonujesz, jest związana z Twoim powołaniem. Następnie bowiem Merkury będzie wychodził w bieg prosty i to jest super aspekt, ponieważ od dziesiątego do szesnastego znajduje się jeszcze w znaku Wodnika, sprzyjając Ci właśnie komunikacji, pisaniu. Kto chce z Was, może pisać tutaj podania, kto chce, może szukać innej pracy. To jest, to są kontakty przede wszystkim z osobami, które będą Ci pomagać może w szukaniu tej drogi powołania. Może tu będą jakieś meetingi, może będą jakieś prace, może będzie właśnie nad czymś y, pracował, tak? Bo te osoby, które stwierdzą nagle, hmm, nie jestem na swoim, chcę się zmienić, chcę wskoczyć na ścieżkę powołania lub też od dłuższego czasu myślę już o czymś innym, ale nie wiem, jak się zorganizować. To jest też ten Uranus w Twoim domu szóstym, czyli tematy pracy, tematy pracy niezależnej, tematy pracy wolnej, tematy pracy, gdzie spełniasz się osobiście i gdzie masz przede wszystkim ten czas tak organizować, gdzie masz dużo przestrzeni, gdzie nie jesteś uzależniony od nikogo, gdzie sam organizujesz sobie pracę, gdzie swobodnie pracujesz i to harmonizuje z domem, tak? Bo Słońce znajduje się w koniunkcji do Neptuna w domu. Tu jest, tu jest jakaś sytuacja niewyjaśniona. To Słońce, tak? Czyli do dwudziestego pozostaje w znaku Ryb. Fokus jest na dom, na uporządkowanie sytuacji w domu i zharmonizowanie z pracą. Tutaj fokus jest przede wszystkim na wczuciu się w sytuację w domowników. Jak odbierają to domownicy, jak odbierasz to ty, jak ty czujesz się w domu, jaka atmosfera jest w domu, na kierowaniu się w domu przede wszystkim empatią, tak, na stworzeniu takiej sytuacji w domu, aby każdy czuł się dobrze, tak, ponieważ ze Słońcem i później Merkury od szesnastego wchodzi już w bieg, w bieg prosty Do, opuszcza znak Wodnika i będzie przechodził do znaku Ryb. Tutaj będziesz mógł naprawdę bardzo dobrze wyczuć, co, co się w domu dzieje, jak możesz tą sytuację zmienić, co możesz poprawić, co możesz poprawić na przykład w relacji z partnerem, w relacjach z dziećmi, w relacjach z rodzicami i jednocześnie ten Merkury będzie już w biegu prostym, czyli te decyzje będą bardzo szybko podejmowane. dwudziestego jest pierwszy dzień wiosny, słońce przechodzi do znaku pionierskiego Barana i to jest nowy początek. Zaczynamy nowy etap, zaczynamy, jest przede wszystkim zakończenie tego, tego starego, pożegnanie z tym, co nam nie służy. Słońce w znaku Barana, ja działam, ja inicjuję i to słońce ustawia się w trygonie. Dla Ciebie w trygonie. Jest to potężna dawka energii, potężna siła, siła motywacji, siła aktywności, siła działania, czyli wychodzisz z tego rozmazania, z tego zaspania, z tego nie wiem lub wiem, że nic nie wiem i przechodzisz do działania, przechodzisz do inicjatywy, przechodzisz do akcji. Słońce będzie Ci od dwudziestego dostarczać bardzo dużo sił, bardzo dużo możliwości. Jednocześnie wiele się dzieje samo, tak? Ponieważ to jest, to jest trygon i z tym słońcem przechodzisz przede wszystkim do działań, jeżeli chodzi o tematy dzieci. Tutaj jest ba- bardzo dużo sytuacji, gdzie możesz coś robić z dziećmi, zajęcie się dziećmi, tematy dzieci, tematy miłości, tematy romansów, tematy wejścia w nowe partnerstwo, tematy zajęcia się tym, co lubisz, rozwój Twoich potencjałów, zajęcie się tym, co kochasz, rozwój Twoich talentów, praca nad przedsięwzięciami, projektami, wizjami, o których myślałeś, ale razem ze Słońcem w Baranie to jest coś nowego, coś pionierskiego, coś innego, coś nowego, coś, to, co dodaje Ci siły, co dodaje Ci pewności, co dodaje Ci przede wszystkim motywacji. dwudziestego drugiego bardzo ważne wydarzenie. Saturn, planeta karmy, planeta przeznaczenia, który do tej pory stał dla Ciebie w drugim domu w znaku Koziorożca, przechodzi do znaku Wodnika. Ustawiając się w sekstylu, w pozytywnym sekstylu. Te, w tym Wodniku nie był tutaj prawie trzydzieści lat i teraz przechodzi i yy, ustawia się korzystnie dla Ciebie. Na wstępie będzie stał tylko trzy miesiące, później wraca do znaku Koziorożca, tak jak gdyby trzeba było jeszcze nad czymś popracować, może nad pewnością siebie, może nad wiarą w siebie, może nad innym sposobem zarabiania pieniędzy.
I przez trzy miesiące w trzecim domu, domu komunikacji, domu nauki, domu zbierania informacji, będzie sprzyjał warsztatom, kursom, zdobywaniu wiedzy, nauce, innej formie przekazywaniu wiedzy. Może postanowisz zapisać się na jakiś kurs, może postanowisz pracować z innymi technikami, może postanowisz, yy, yy, zdecydujesz się na jakieś szkolenia, na jakieś warsztaty, może sam będziesz robił warsztaty, może sam będziesz w inny sposób przekazywał wiedzę. Jednocześnie wszystko, co teraz za-, zadecydujesz, będzie tak jak gdyby zatwierdzone, ponieważ Saturn w znaku Wodnika sprzyja zatwierdzeniu, ugruntowaniu, zacementowaniu temu, co jest niekonwencjonalnością, co jest oryginalnością, co jest pionierskością, co daje Ci przestrzeń do rozwoju, ale przede wszystkim w kierunku spełnienia się osobistego i podkreśleniu swojej indywidualności, tak jak gdyby pokazaniu, umożliwieniu temu, abyś spełnił się osobiście. Ten, ra-, razem z tym Saturnem wchodzisz w nowe grupy ludzi, nowe kontakty. To mogą być też kontakty z social mediami. To jest dom bliźniaka, tak? Czyli jak mówię, jak rozmawiam, jak myślę, jak przekazuję swoją wiedzę. Może wyjdziesz właśnie na, mo, może będzie to praca z social mediami, ale przede wszystkim przekaz wiedzy, pisanie, mówienie, mówienie w inny sposób, mówienie w sposób oryginalny, mówienie w sposób odrębny i zbieranie wiadomości. Bardzo dobry czas na naukę, bardzo dobry czas na kursy, bardzo dobry czas na naukę języków, ale przede wszystkim naukę tego, co pozwoli Ci się spełnić osobiście. Tymczasem dwudziestego czwartego dochodzi do nowiu Księżyca w znaku Barana z ogromną siłą, z ogromną intensywnością. Podczas tego dnia Mars bowiem, planeta energii, planeta działania, planeta aktywności, łączy się z Plutonem. Następnie będzie się łączył i z Jowiszem, i jeszcze później z Saturnem. Ten Mars, który u Ciebie znajduje się w drugim domu, sprzyja przede wszystkim i to, co będziesz teraz robił razem z tym nowym Księżyca w domu piątym, chodzi o przyjemności, chodzi o miłość, chodzi o rozwój Twoich talentów, chodzi o rozwój Twoich pasji, chodzi o zrealizowanie życzeń serca, ale z taką radością, spontanicznością, zaangażowaniem serca, radością życia, Wiem, że chcę zaistnieć, chcę się pokazać. Chodzi o Twoje pragnienia i Twoje życzenia. Chodzi o coś pionierskiego, o coś nowego. Yy, może to będą jednak życzenia, które, o których wcześniej myślałeś jako dziecko i do tej pory nie było tej możliwości. Tylko że podczas tego nowiu Saturn właśnie znajduje się już w Wodniku i będzie Ci sprzyjał. I to nowe, co rozpoczniesz, wszystkie impulsy, wszystkie inicjatywy, wszystkie aktywności, które są związane z Twoim życzeniem, z Twoim pragnieniem, yy, z tym, z czym wyjdziesz, z czym zadziałasz, co zainicjujesz, co zapoczątkujesz, będzie profitowało przez następne trzydzieści lat. Jest to nawet zasianie jakiegoś ziarenka w doniczce na razie i pielęgnowanie tego, i to urośnie do dużego drzewa, które będzie trzeba później przesadzać. To przy wszystkie decyzje, które teraz podejmujesz, są na następne lata, są ugruntowane. Saturn będzie to zatwierdzał. Saturn będzie to cementował. Saturn Ci sprzyja, teraz dając stabilizację, pewność i zdecydowanie. Mars w koniunkcji do Plutona dla Ciebie w drugim domu chodzi nie tylko o inne sposoby zarabiania pieniędzy, ale tworzenia przede wszystkim w inny, radykalnie inny sposób tworzenia zabezpieczeń na przyszłość. Jednocześnie Mars w drugim domu podnosi Twoją pewność siebie, Twoją zdecydowanie, wpływa na Twoją motywację, dodaje Ci energii, pewności siebie, zdecydowania. Z tą siłą możesz tutaj przenosić góry. Jesteś pewny, że chcesz coś zmienić. Jesteś pewny, ponieważ Mars w znaku Koziorożca idzie do swojego celu powoli, tak? Czyli jest tak, tak jak gdyby będziesz już wiedział, będziesz już yy, zdecydowany, będziesz już miał obmyślony plan i będziesz nad tym pracował i może to będzie, że zdecydujesz się na jakieś kursy. Może to będzie yy, początek jakiejś szkoły. Może niektórzy z Was sami będą robić warsztaty, sami postanowią pisać, sami postanowią iść do szkoły lub też założyć szkołę, czy też to jest, to, to, to może być związane z pisaniem, z publicystyką, ale z pracą przede wszystkim na przekazie jakiejś informacji, przekazywaniu wiadomości, lub też niektórzy będą już wiedzieli, ok, muszę się zmienić, wiem, co chcę robić, wiem, co chcę robić, jestem zdecydowany, tak? Czyli ta, ta, ta koniunkcja tego Marsa z Plutonem i z Jowiszem, no postaw na siebie, tak? Czyli warto tutaj zainwestować przede wszystkim w swoją karierę, w spełnienie osobiste. Warto postawić na siebie, warto postawić na kursy motywacyjne, na kursy związane z rozwojem świadomością, na naukę, na zdobywanie wiedzy. To może być początek jakiejś wielkiej przygody związanej ze zbieraniem wiedzy, z nauką i z rozwojem, ponieważ Saturn od dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego wchodzi do znaku Wodnika ponownie i będzie się wtedy łączył z Jowiszem, tak? Czyli obie planety będą w grudniu stały w pozytywnym aspekcie, tworząc gwiazdę betlejemską, tak nazywa się ta koniunkcja. I dla Ciebie jest to zapoczątkowanie czegoś nowego, nowy czas ekspansji, czas, yy, czas rozwoju, czas poszerzenia swoich horyzontów, nauki, która <coughs> sprzyja przede wszystkim rozwojowi, ale też zmianie profesji, tak? I, i pójścia w kierunku przede wszystkim robienia tego, co kochasz. To jest ta pełnia tutaj, na początku, w tym znaku Panny. Tu się coś zaczyna, tutaj się coś wykrystalizuje, tu się coś uzdrawia. Znak Panny jest też uzdrowieniem, uporządkowaniem, uporządkowaniem czegoś i stworzeniem harmonii między tym, co sobie wcześniej wyobrażasz, o czym marzysz. Tutaj to się ujawni. Okej, tu już będziesz wiedział. Okej, wiem, co jest moim marzeniem, wiem, dokąd podążam, wiem, co jest moim, moim powołaniem. Będę nad tym pracował, ponieważ tutaj jest bardzo dużo siły. Może się trzeba uczyć, może się trzeba zbierać informacje, może trzeba yy, zrobić jakieś kursy, lub też niektórzy z Was postanowią z tą wiedzą, yy, którą mają, pisać jakiegoś bloga, pisać książkę. To może być też publicystyka, to może być nauka, może, że w jakiś sposób Wy będziecie przekazywać w zupełnie inny, nowatorski, nowoczesny, związany z nowymi technikami, tak? Czy też z pracą z komputerami na, <coughs> na zupełnie innym poziomie. Razem z tym Uranem, który pozostanie jeszcze pięć, pięć, przez sześć lat w domu, w domu szóstym, chodzi o inny rodzaj pracy, o niekonwencjonalny rodzaj pracy, ale taka praca, która daje Ci przestrzeń, daje Ci swobodę, daje Ci swobodę działania. Tu, gdzie masz pracować i robić przede wszystkim to, co lubisz, co jest przyjemnością, co ma zupełnie inną wartość niż do tej pory i daje Ci osobiste zadowolenie. Słońce od dwudziestego jest w znaku Barana i z, tą, z tym słońcem, tak, przez następne cztery tygodnie sprzyja Ci przede wszystkim we wszystkich Twoich aktywnościach związanych z Twoim rozwojem, z Twoimi talentami, z rozwojem Twoim potencjału. Kieruj fokus przede wszystkim na to. Rób to, co kochasz, rób to, co lubisz. To mogą być także projekty jakieś z dziećmi, to mogą być czynności z dziećmi, to mogą być projekty dla dzieci, tak? Na przykład to może być założenie jakiegoś przedszkola, czy założenie jakiejś szkoły.
Ale u wielu z Was chodzi także o relacje, o miłość, o otworzenie się, o pojawienie się jakichś osób, które tak jak gdyby pomogą Ci się też otworzyć na to nowe, na tą nową, na tą nową energię. I z Saturnem, który będzie teraz w Wodniku przez następne lata, na razie tylko przez trzy miesiące, rozpoczynasz nowy etap. Rozpoczynasz nowy etap życiowy. Stare odchodzi. Tak? Czyli ten, ten Pluton, Jowisz i Mars, Saturn odchodzi do Wodnika, tutaj pozostają w drugim domu i chodzi o Twoje wartości. Wartości, jak postrzegasz siebie, jak widzisz siebie, czy widzisz siebie jako osobę pewną siebie, zdecydowaną, niekonwencjonalną, która może się spełnić, która może się zrealizować i planety w tym miesiącu będą Ci pomagać, planety Ci sprzyjają, a Saturn, planeta karmy, po Twojej stronie, nareszcie, który Cię nie ogranicza, bo przez ostatnie lata niestety było inaczej, było światło na czerwone, na stop, jeszcze nie, jeszcze nie, zatrzymaj się. Teraz włączone jest od dwudziestego zielone światło dla Ciebie do wszelkich poczynań związanych przede wszystkim z profesją, wskoczeniu na falę, wskoczeniu na drogę powołania, wejściu w nowe relacje, wejścia w nowe partnerstwa zupełnie inne. To jest też to, to słońce w znaku Barana będzie dodawało Ci przede wszystkim dużo siły, pewności siebie, zdecydowania, a energia ognia to jest to, co lubisz, to, co Ci, to, co Ci sprzyja, tak? To, gdzie będziesz mógł się rozwijać, tu, gdzie będziesz mógł ekspansować i pokazać światu, co naprawdę lubisz, co umiesz, kim jesteś, kim jesteś i jak postrzegasz przede wszystkim siebie. Zainwestuj w siebie, to będzie najważniejsze w miesiącu marcu. Drogie strzelce, ja dzisiaj serdecznie dziękuję. Życzę wszystkim wspaniałego miesiąca marca. Zapraszam do konsultacji, do porady, te osoby, które potrzebują dorady. Zapraszam na warsztaty, które odbędą się siedemnastego, osiemnastego i dziewiętnastego kwietnia w Kołobrzegu, gdzie będę omawiać nową energię w erze Wodnika, w którą właśnie wchodzimy z Saturnem, który będzie łączył się z Jowiszem w grudniu dwa tysiące dwudziestego, o zmianach w świecie, o zmianach w waszym życiu i tego, co najbardziej potrzebujecie. Na dzisiaj serdecznie dziękuję i życzę wszystkim wspaniałego miesiąca.